Raporty eksperckie dla wnioskodawców o azyl z Kazachstanu. Problemy z naruszeniem praw człowieka i represjami politycznymi. Witam, szanowni koledzy. To wideo jest skierowane do kancelarii prawnych, które reprezentują interesy wnioskodawców o azyl z Kazachstanu. Nazywam się Maksym Chrytonow. Specjalizuję się w przygotowywaniu raportów eksperckich dla wnioskodawców o azyl. W tym wideo opowiem, jak podchodzę do analizy sytuacji w Kazachstanie, omówię kluczowe problemy z naruszeniem praw człowieka i wyjaśnię, dlaczego raport ekspercki odgrywa kluczową rolę w sprawach o udzielenie azylu. Czym jest raport ekspercki? Jak zapewne wiecie, raport ekspercki to niezależny dokument analityczny przeznaczony do przedstawienia sądowi i organom migracyjnym. Jego celem jest uzasadnienie, że wnioskodawca rzeczywiście stawia czoła zagrożeniu w swoim kraju i nie może bezpiecznie tam wrócić. Taki raport wspiera osobistą historię wnioskodawcy obiektywnymi danymi, analizuje sytuację w kraju i udowadnia związek między ogólną sytuacją a indywidualnymi okolicznościami klienta. Raport ekspercki potwierdza kontekst i ogólną sytuację w kraju, w tym niestabilność polityczną, represje, konflikty, odwołując się do międzynarodowych i lokalnych źródeł. Pomaga uzasadnić osobiste ryzyko wnioskodawcy, pokazując związek między warunkami w kraju a indywidualnymi zagrożeniami. Wzmacnia podstawy dowodowe, potwierdzając, że wnioskodawca należy do wrażliwej grupy, która jest prześladowana. Potwierdza fakty, odwołując się do wiarygodnych źródeł, takich jak Amnesty International, Human Rights Watch, ONZ i inne, sporządzone zgodnie z normą OSCE. Wśród moich doświadczeń i osiągnięć chciałbym wyróżnić następujące. W ciągu ostatnich 2 lat przygotowałem ponad 100 raportów eksperckich, które pomogły wnioskodawcom o azyl uzyskać azyl. Współpracuję z 15 wiodącymi kancelariami prawnymi w USA, Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej. W 2024 roku zostałem uznany laureatem nagrody Expert Witness Awards w kategorii Najlepszy ekspert w sprawach migracji i azylu. Wszystkie moje raporty spełniają standardy Najwyższego Trybunału i wymagania Kodeksu Postępowania Cywilnego. Na zapytania od kancelarii prawnych odpowiadam w ciągu godziny, a sam raport przygotowuję w ciągu tygodnia. Teraz o łamaniu praw człowieka w Kazachstanie. Kazachstan boryka się z poważnymi problemami w zakresie praw człowieka. Represje polityczne. Uczestnicy ruchów opozycyjnych i aktywiści są narażeni na aresztowania, przesłuchania i prześladowania. Niezależne media i dziennikarze stają w obliczu blokady zasobów, aresztowań i gróźb. System sądowniczy i organy ścigania często działają w interesie elity, ograniczając dostęp do sprawiedliwego wymiaru sprawiedliwości, tortury i brutalne traktowanie. W miejscach pozbawienia wolności i podczas przesłuchań stosowane są tortury w celu uzyskania zeznań, dyskryminacja osób LGBT. Przedstawiciele społeczności są narażeni na ataki.
Upokorzenia i publiczne potępienie, ograniczenie prawa do protestów. Uczestnicy pokojowych demonstracji są narażeni na aresztowania, a ich działania często są kwalifikowane jako nielegalne. Naciski na mniejszości religijne. Grupy religijne, które nie są zarejestrowane w oficjalnych organach, są narażone na prześladowania i zakazy zgromadzeń. Nierówność społeczna i represje. Prawa przedstawicieli mniejszości etnicznych i grup społecznie wrażliwych są naruszane. W raporcie szczegółowo opisuję wszystkie aspekty, podając odniesienia do źródeł, wnioski i konkluzje. Jak pracuję nad raportami o Kazachstanie? Zazwyczaj przygotowuję raporty eksperckie na podstawie instrukcji otrzymanych od dużych kancelarii prawnych z USA, Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej. Przykładowy zakres pytań, które mi stawiają, obejmuje opis obecnego klimatu politycznego w Kazachstanie, w tym represje wobec opozycji, jakie ryzyka czekają obywateli, aktywistów i niezależnych dziennikarzy, jaka jest sytuacja z przestrzeganiem praw człowieka w miejscach pozbawienia wolności, jakie zagrożenia istnieją dla przedstawicieli społeczności LGBT, możliwości wewnętrznej relokacji, na ile jest to bezpieczne, realne dla wnioskodawców, jaka jest sytuacja z mniejszościami religijnymi w Kazachstanie, jakie ryzyka istnieją dla uczestników pokojowych protestów, jak tworzę raport ekspercki. Tworzenie raportu to żmudna praca, która wymaga starannego podejścia na każdym etapie. Zwykle zaczynam od przestudiowania wszystkich dokumentów przedstawionych przez wnioskodawcę. Mogą to być osobiste oświadczenia, dowody prześladowań, nagrania wywiadów i decyzje odmowne. Moim zadaniem jest zrozumieć, które fakty i dowody należy wzmocnić, aby jak najlepiej uzasadnić ryzyko dla wnioskodawcy. Następnym krokiem jest zbadanie sytuacji w kraju pochodzenia. Korzystam z wiarygodnych międzynarodowych i lokalnych źródeł, aby zebrać aktualne informacje na temat tego, co dzieje się w kraju, szczególnie w kontekście zagrożeń dla bezpieczeństwa wnioskodawcy. Tutaj ważne jest, aby pokazać, jak ogólna sytuacja w kraju jest związana z osobistą historią wnioskodawcy. Potem przygotowuję uzasadnienie. Na podstawie zebranych danych analizuję, jakie konkretne ryzyka zagrażają wnioskodawcy, jeśli wróci do swojego kraju. Moje wnioski zawsze są poparte odniesieniami do zweryfikowanych źródeł, aby raport był jak najbardziej obiektywny i wiarygodny. I oczywiście zwracam dużą uwagę na zgodność ze standardami. Wszystkie moje raporty są ściśle regulowane i zgodne z wytycznymi zawartymi w praktycznym kierunku Międzynarodowego Trybunału w sprawie dowodów eksperckich. Każdy raport zawiera oświadczenie o prawdziwości, potwierdzające, że przedstawione dane opierają się na wiarygodnych źródłach, a wyrażone opinie to moje profesjonalne osądy. Wszystkie moje raporty są zgodne z ustalonymi standardami. Zawsze potwierdzam dokładność przedstawionych faktów i poprawność moich wniosków.
Moje wynagrodzenie w żaden sposób nie zależy od wyniku sprawy, co gwarantuje obiektywność mojej pracy. Ponadto, jeśli zajdzie taka potrzeba, jestem gotów wystąpić w sądzie i złożyć zeznania na temat sytuacji w kraju pochodzenia wnioskodawcy. Jak zamówić raport? Jeśli Twoim klientom potrzebny jest raport ekspercki, skontaktuj się ze mną pod adresem info@thehumanrights.com. Raporty mogą być opłacane przez pomoc prawną, co sprawia, że są bezpłatne dla wnioskodawców, których sprawy są wspierane przez państwową pomoc prawną. Dla prywatnych zapytań oferowane są elastyczne warunki płatności. Pracuję nie tylko z wnioskodawcami z Kazachstanu, ale także z krajami byłego ZSRR: Armenia, Azerbejdżan, Białoruś, Gruzja, Kirgistan, Mołdawia, Tadżykistan, Turkmenistan, Ukraina, Uzbekistan i Rosji. Raport ekspercki to kluczowe narzędzie, które może wpłynąć na pomyślny wynik sprawy. Pomaga to nie tylko udowodnić rzeczywistość zagrożenia, ale także zwiększyć zaufanie do wnioskodawcy w oczach sądu i organów migracyjnych. Z przyjemnością pomogę Wam i Waszym klientom osiągnąć sprawiedliwość. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia wkrótce.